Dzień dobry w kolejnym odcinku Wiedźmina. Będziemy grali z. Gdzie ty jesteś? Poszedłeś. Tam są wilki. Tam jest druid, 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 druid. Nie starszy. Gdzie ty jesteś? Druidzie! Teraz kurwa, żebym poszukiwał druida. Jak on się nazywał? Coś na H. Gdzie on polazł?
In Wetstrad.
No, znalazłem cię. Czekaj, czekaj. No, teraz możemy grać.
In Wetstrada Kamwen Karma.
Ja też mam trójkę, on też ma trójkę. Jep, jep, jep. Dwie pary. Dobra, wygrałem. Miałem lepsze pary. Haha. Trzy piątki. Spoko. Dobra, jedynka i czwórka pójdzie w piździec. Wow, cztery piątki. Dziękuję. Ciekawe, kto jest większym zawodowcem. Czy bardziej lepiej opłaca mi się pójść do wieży maga? Chyba bardziej mi się opłaca pójść do wieży maga, żeby nic nie płacić i do tego jeszcze się portnę u Triss chyba. Nie, źle. Źle, dobrze, źle. Tam.
Widoczność gówniana. Nie wymagam za wiele. Dobra. I teraz prosto jak mordę strzelił. Tak. Wiedźmin jego kurwa tajemnicze przejścia. Naprawdę zeskoczyć nie umiałeś? Jeszcze? Muszę. Tak, wiem, cieszę się, że wy tutaj też się cieszycie z mojego przyjścia. Idźcie mi stąd. Ludzie, jak wy się cieszycie, że znowu przyszedłem. Nie, ja też nie chcę was tu. W prawo. No, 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 no. Jest wieża. Może Kalkstein coś wymyślił. Ała. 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 Kalkstein, coś wymyśliłeś?
Tak?
Siak.
Albedo? Tak, to rozwiązanie.
Pff. Dobra. Wszystko przeczytałem. Ech. Gdzie chcę się przenieść? No Triss. Będzie bliżej, żeby ten... <coughs> oddać głowę wiwerny. No wczytuj się, wczytuj się. No nie wiem, co się tak nagle zaciąłeś. Wyrzuci mnie z domu? Nie wiadomo. Dobra, wychodzimy tędy. Ała, ała, ale mi swędzi oko. Aj. Ech. Aj, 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 aj. Coś wolno się dzieje. Nie mogę wyjąć miecza.
No jakby inaczej go nie ma. Fucking shit. A jego też tu nie ma. Jezus Maria, kurwa, kiedy ty przyjdziesz, Tewet? Kurwiają mnie tacy ludzie.
Nie chcę, żeby mnie ludzie widzieli z Wiedźminem.
No to jest pech. Dobra, rozdałem. Pójdę spać i rozdam swoje nowe talenty. What the hell? Dobra. Padłem jak jaskier na kurwia.
Witam.
Mogę ci... A, tak, wiwernie.
Oczywiście.
Oto twoje...
Dziękuję. 200 orenów.
Nie.
Witam.
Mogę ci...
Chcę od...
Tak.
Złotych talentów jeszcze nie dostałem. Inteligencja. Dobra. <coughs> Ojej. Na popołudnie już. Jedno zadanie wykonane, drugie też wykonane. Teraz trzeba pokorzystów jakichś najlepszych. No, no, ładuj się, ładuj.
Czasami wolałbym być chłopem.
Sprowadzisz na nas kłopoty.
Siebie! A później te kłopoty zmniejszę. Porozcinam.
Nie tędy. Jest wielki łowczy. Jest zbrojmistrz. Tak, chcę sprzedać ten przedmiot. Dobra. Sprawdzamy po raz kolejny, czy on jest. Na razie go nie ma. No jakby inaczej.
Szkoda słów.
No szkoda słów. Szkoda słów, że kurwa nie ma ważnej postaci, której mógłbym oddać zadania. Questy.
Za jakie...
Na bagnach
Przecież wiwerny nie polują. Zabiłem sam.
Nagroda jest.
Bywaj.
Spoko, kolejny.
Wyczerpana. Odkąd zaczęli tu wpuszczać motłoch, dzielnica straciła swój urok.
Shut up and take my money.
Powinnam być teraz na dworze.
A gdzie jesteś, kurwa? Ech, ludzie, ludzie.
Nie wróżba.
Ludzie, ludzie, jeszcze raz ludzie. O, wow, wow, wow. Nie wiem, może teraz skończę ten odcinek. Oddam tylko sprzedam te książki bardziej. Już. Ach, moje oczy. Moje oczęta. Czyli on nic jeszcze nie może mi powiedzieć?
Ale śmierdzi.
Chyba ty. O, tam jest antykwariusz.
Bogowie, dodajcie!
Od.
O, nie przeczytałem. Powiadam wam, kiedy śpiący się przebudzi, nadejdzie świt dla dzieci głębi. Powiadam, oto ja, ja jestem zagładą świata. Ja jestem nadzieją świata. Niesprawiedliwi kroczą prostą ścieżką. Moje ścieżki są nieznane. Usta niesprawiedliwych wypełnione na nieczystość. Ja jestem oczyszczeniem. Niesprawiedliwi kłaniają się fałszywym panom i będą wydeptani w ziemię. Bo któż jest ponad panami? Ta! Chyba będę musiał go zabić. Tak, tak, tak. Będzie to kurewskie, trudne i obowiązkowe.
No, dobra. Mamy dużo kasy. Ale mało miejsca.
Jednak elfy zdecydowanie najgorsze.
Do czego?
No, o ile sam.
O! Idealnie! A ja tyle się szukałem. Dobra. O, ty... Zaraz, czy ja... Czekajcie, czekajcie, bo ja nie wiem, czy to się zapisało, czy nie. Tak, zaliczyliśmy sami, więc mogę sprzedawać wszystkie... Sygnet tego nie będę. No to hajsu mamy trochę.
Ludzie sami nie.
Ze szczerbatymi nie.
Bywa.
Póki są.
Chyba to wszystko zrobiłem. To już dawne ogłoszenie.
Co za dzień.
No co za dzień. Co ja mam zrobić? Iść do kanału? Nie, nie mam czasu na to. Nie będzie bolało. To tylko to. Jeszcze tutaj. No. Skryby. Okej, to mógłbym tam pójść w pizdu. Więc trzymajcie się i do zobaczyska, bo będę musiał na bagna znowu polecieć. Pa, pa.